Witajcie, z tej strony Lucik, a to przed wami luźny materiał Genshin Impact. Chciałem wam dzisiaj przedstawić showcase mojego konta, które jest no dosyć, ma długi staż, jest chyba dwuletnie ponad na pewno. E, łatwo to można sprawdzić zresztą. Mm, proszę was bardzo, dziesiątego października, nie, drugiego października, o ile dobrze nie pomyliłem, bo to jakoś w październiku gra wychodziła, albo miesiąc wcześniej, a z kolei ja tak regularnie dzień w dzień zacząłem grać od wersji jeden kropka sześć, zdaje się, albo jeden kropka pięć. Mm, natomiast co ja, tak szybka opinia o całej grze Genshin Impact jest zajebista, zwłaszcza jeśli chodzi o, o fakt, że jestem fanem anime, więc na pewno mi przypada do gustu, ale nawet ci, co lubią po prostu kreskówkowe krajobrazy, bo Genshin ma właśnie taki kreskówkowy? Może troszeczkę przesadziłem z tym kreskówkowym, ale jednak ma taki ciekawy poziom graficzny, wygląd graficzny, artystyczny. Nie wiem, jak to określić, <laughs> nie umiem w słowa. Tak jednak no naprawdę pod względem muzycznym, fabularnym Genshin naprawdę wymiata i naprawdę ma scenariusz godny takiego dobrego anime. Do questów naprawdę scenarzyści robią robotę. Gra jest wypuszczana, wydawana przez HoYoverse, które jest znane za sprawą takich gier jeszcze jak Honkai Impact, Honkai Impact trzeci. I jeszcze ma niedługo wyjść nowa gra, czyli Honkai Star Rail, jeśli już nie wyszła. Ja tam się jakoś nie interesowałem, szczerze mówiąc. To są gry wypuszczone już w takim innym uniwersum troszeczkę. W uniwersum takim nowoczesnym, gdzie są maszyny, roboty i tak dalej. Natomiast Genshin to jest właśnie taki, no, fantasy, ala średniowieczne. Wiadomo, mieczyk, te sprawy, machanie mieczem. Dobra, natomiast przechodząc już do głównego tematu odcinka, czyli showcase. Może zacznijmy od tego, że jestem Lucik i posiadam rangę sześćdziesiątą. Tu jest moje U I D, także możecie sobie zobaczyć, to są moje ulubione postacie. Mam pięćset siedemdziesiąt achievementów w Spiral Abyss. Miałem na koncie kilka razy dwunaste piętro na trzy gwiazdki, natomiast jeszcze w tym miesiącu nie robiłem. O, to jest moja obecna sygnatura, ale teraz się pochwalę. Tu, B. Albo nie inaczej, po polsku to napiszę kanał YouTube. Kurwa, nie umiem pisać.
Lucik the Liar. Dokładnie. To jest mój kanał YouTube.
Someone blowing my street cred right out the window.
No i nice.
Fuck, who cares? Baltimore.
Tak jak mówiłem, konto na ponad dwa lata mi od tamtej pory naprawdę nieprzerwanie, znaczy przerwy były, <laughs> ale od wersji jeden pięć yy, nieprzerwanie gram dzień w dzień. Mam nabite jakieś ponad siedemset dni, może teraz będzie siedemset pięćdziesiąt, jakoś tak. O, tam mam jakieś piedestały. Nie jestem typem gracza, co przechodzi całą mapę na sto procent. Mam może Inazumę większość wysp. Tak się prezentują moje procenty. Tutaj mamy y, Sumeru. Tutaj mamy całe Liyue. Eee, tam mamy Mondstadt. Mondstadt dosyć dokładnie zebrałem, ale tutaj nawet mamy dziewięćdziesiąt trzy procent. Dragon Spine będzie dziewięćdziesiąt cztery procent. Mm, jeśli chodzi o mm, tutaj Inazuma na sto procent, cztery wyspy, reszta na dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy tutaj Watatsumi. Ale jeśli jesteście fanami eksploracji, zbierania skrzynek, grindu, tutaj nie mam do nadrobienia strasznie, to jest to gra dla was. Fabularnie też warto ją przejść, gdyż naprawdę fabuła jest nietuzinkowa. Nie o to mi chodziło, no ale dobra. Tak jak widzicie, posiadam dwóch archonów w drużynie. Hmm. Natomiast tak naprawdę to ja posiadam czterech wszystkich archonów, gdyż sobie obrałem taki cel, że będę chciał mieć wszystkich archonów. To są moje bronie. Możecie sobie szybko rzucić okiem. Zwłaszcza na te książki, na których przegrałem. Tutaj trzy razy Lost Prayer, dwa razy Skyward. I dwa razy przegrałem na broni Lilo, wishując po Primordiala. Ale broń nie jest zła na Leilę, zwłaszcza będzie bardzo dobra, gdyż Leila, jej tarcza skaluje się z H P. Ale to wiedzą już weterani tej gry. Jeśli ktoś zastanawia się, czy warto zagrać w Genshin Impact, ja zdecydowanie polecam. Gra dziewięć na dziesięć. Muzyka, oprawa graficzna, wszystko. Yy, to tak słowem wstępu. Yy, teraz showcase moich postaci. Tak to szybko. Nie wiem, czy będę wam chciał pokazywać statystyki moich postaci, bo to zaszłoby naprawdę mnóstwo czasu. O, tak na szybko przelecę najważniejsze. Yy, tutaj Kazuha. Może głównie main D P S-ów, bo na przykład taka Raidenka tutaj wiadomo Energy Recharge ma. Yy, Zhongli tutaj jest to, totalnie pod tarczę zrobiony. Eula jeszcze mogę pokazać, ona ma taką broń. Takie artefakty, no to za długo zejdzie. Ale możecie sobie szybko przelecieć wzrokiem na moje postacie.
Tak to się wszystko prezentuje. Jeśli chodzi o same w sobie postaci, każda ma do powiedzenia własną historię, którą można sobie poczytać na przykład w, w profile, tutaj macie voiceover, można odsłuchać.
Captain Eula Lawrence, Spindrift Knight, Knights of Favonius Reconnaissance Company.
No dokładnie. No i w questach jeszcze można jeszcze bliżej postać, poznać ich historię, ich charaktery i w ogóle. Aktorzy głosowi ogółem w tej grze robią bardzo dobrą robotę. Osobiście gram na y, angielskim voiceoverze, aczkolwiek raz na jakiś czas jak sobie gram luźno, to zmieniam sobie w audio na... W audio? A nie, w language na y, japoński, gdyż y, anime przeważnie oglądam z językiem japońskim, a polskimi napisami. Niestety tutaj polskich napisów nie uświadczycie, więc musicie sobie e, ogarnąć <laughs> tłumacz angielskiego osobiście, albo polegać na własnym angielskim. Ale mimo to warto przeboleć. Nawet jeśli tam nie interesujecie się za bardzo fabułą, to sam gameplay bardzo e, fajnie tutaj o,
Everyone hold hands.
e, bardzo oddaje. Sprawia dużo radochy. No i fakt, yy, że ja bardzo lubię jednak systemy walki obserwować w grach komputerowych. Jak na przykład Dark Souls jest moim ulubionym systemem walki. E, tak jednak Genshin też potrafił mnie przyciągnąć na długie godziny. Przy tej grze spędzam jakoś tak godzinę dziennie. No dzisiaj wyjątkowo więcej, bo nagrywam już, to jest moja druga próba nagrania. <laughs> Gdyż z pierwszą nie byłem usatysfakcjonowany. Natomiast jeśli chodzi o... Co ja tu miałem jeszcze? A, właśnie, chciałem przejść do Wishing, gdyż to jest gra gracza i wszelkie pięciogwiazdkowe postacie czy cztero E, możemy zdobyć za pomocą właśnie wishowania. Jednak Genshin jest o tyle fajne, że tutaj ma bardzo ciekawy system wishy, mianowicie e, każdy banner ma swoje pity i nawet jak macie pecha i nie możecie wishować danej postaci, to możecie do danego pity, czyli do dziewięćdziesiątego wisha, e, dostać tą gwarantowaną postać. Tam jeszcze jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo podział jest na postacie limitowane i postacie standardowe. Jeśli wam pięćdziesiąt pięćdziesiąt nie siądzie, to dostajecie właśnie tutaj sześć postaci ze standardowego banera. A jak wam siądzie, to dostajecie właśnie to, tą postać, która jest obecnie na banerze. Tutaj w tym przypadku dwa banery. Ogółem ten okres baneru w tym momencie, w tym miesiącu jest zarąbisty. Po wszystko się warto wishować. No ja akurat Hu Tao mam. Jeśli chodzi o Yelan, a wiecie co, spróbuję zbudować pity. Obym przegrał, bo ja jednak chcę Deję. A, specjalnie dla was machnę dyszkę teraz.
Yy, dyszka nie siadła. No ale tak wygląda wishowanie. O, dwa razy Xingqiu mi się trafił. Niesamowite. Jeszcze jedna dyszka. Okej. Xingqiu, ja pierdzielę, mam zwroty wisha. Muszę wam powiedzieć, że ostatnie pół roku to wishowałem non-stop tylko na weapon bannerze, żeby sobie pod, z, dobrze uzbroić postacie. Same artefakty to nie wszystko moim zdaniem. No i ostatnia dycha, nie będę przerabiać primogenów. No niestety miałem pecha i gra mi nie oddała. A teraz zwróćcie uwagę, że mam P T na czterdzieści czy czterdzieści pięć, jakoś tak. A chociaż wiecie co, jeszcze specjalnie dla was, dla publiki. <laughs> Machnę sobie jeszcze dodatkowe. Yy, a nie, głupi jestem. Jeszcze tutaj mamy. Mm, jeszcze jedną dyszkę. Dalej już sobie będę zbierać, podbijać P T. Jak mówiłem, pół roku zbierałem na Weapon Ban. Ja pierdolę, nie. Nie! Yelan! Why? <laughs> No niestety przegrałem. Znaczy, wygrałem. To był wygrany. No właśnie pokaz postaci.
Animalistic with Walk around confident that your shit stinks.
Ale chciałem daję. A trudno. <laughs> Jakoś się nie przejmuję, ja mam tyle postaci w tej grze, że naprawdę. Może być to Yelan, może być to Dehya. No Dehya też przyjdzie czas, prędzej czy później.
Try and save your strength for what you've been eyeing.
Rerany są dosyć czysto, często danej postaci.
Patches ain't dreams are unseen, but I digress.
Tam wystarczy rok odczekać i możemy dostać, mieć, dostać drugą szansę na daną postać.
We all hesitant. Of us heaven sent. Emotions build up so that event.
O, tutaj mamy konstelację na przykład do Xianyuna.
Stick out like sore thumbs in that leather vest, but even in
Gdzie mamy Yelan? Tutaj mamy Yelan. A, jeszcze Goro się trafił. To jeden.
Camden on the avenue, fanny pack looking like a
Tutaj mamy właśnie Yelan. Nie planowałem cię zdobyć, ale do Hu Tao będziesz akurat idealna. Jaką by ci tu broń dać? Hmm. Trochę mnie zaskoczyłaś. O, Finding Twilight to było z eventu, limitowana broń. I nie dostaniecie z Wisha ani z niczego innego, więc można jej to dać w sumie.
ups and downs valleys. I reach my palace and it's in the alley.
Why not?
No cage, more like a jungle.
Yy, artefakty. No, artefaktami nie będę się bawić, ale jak widzicie, mam kolejną postać w kolekcji.
I wish everyone still could hope for the things they dream to leave that dope for.
Yy, mam w ogóle na nią materiały?
List and I'm revealing the things that cut me.
Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy.
So fuck these feelings, come cut the reeling. It's time to cast again. Blast off, mask off, fuck
No generalnie nagranie tego odcinka przyniosło mi szczęście.
the pain will stop. We fade to black again.
Chociaż szczerze mówiąc liczyłem, że przegram na Keqing.
Shades of gray, truth in 'em. No line in the sand.
<laughs> Tak jak mówię, yy, nie mówiłem wam tego, ale Keqing jest moją ulubioną postacią w tej grze.
I cruise through 'em. Easy pass, never lose to 'em.
Historia, yy, jej yy, postać, jej charakter bardzo mi przypadł do gustu, nawet jej pokusiłem się o kupno skina.
From meals with just hammer on. Like a glockenspiel, copperfield on the tip of life.
Co samemu sobie się dziwię, ale to naprawdę polubiłem tą postać.
I just might relish the hate I taste. It's like spice on my tongue.
Jej no, to jest po prostu postać, gdzie mi wszystko siadło.
My unlike thirsty
Na przykład taką Ganyu lubię bardzo, Yoimię też ma zarąbisty charakterek, też jej gameplay mi siadł bardzo. Yy, Hu Tao już trochę mniej gameplay mi siadł, ale jednak nie mogę jej odmówić tego, że jest rekordzistką w moich liczbach.
Siadło mi na niej jakieś dwieście osiemdziesiąt tysięcy. A szczerze mówiąc mógłbym jeszcze więcej machnąć, ale jakoś nie jestem metaplayerem, to znaczy nie koncentruję się na jak, największ-, na jak największych obrażeniach. Koncentruję się na tym, żeby po prostu dobrze się bawić w tej grze. Także no, <laughs> najwyraźniej mam Yelan. Dzięki widzowie, coście narobili kurwa. Chciałem daję. A wy co?
Animals. We reading that manual.
Odkręćcie to teraz, odkręćcie. Musicie teraz, wiecie co musicie teraz zrobić?
This lifetime. I don't really have time, but you might.
Dać subskrypcję, lajka, bo jak nie, to was zapierniczę. No, także
Freestyle Friday, twenty-six, Facebook dot com backslash E dub hip hop.
yy, przez was mam Yelan. Czujcie się winni.
And we do this, and I do that, and you with this, and I'm with that.
<laughs> Dobrze. Co ja jeszcze zastanowię się, co ja jeszcze miałem powiedzieć. Yy, bronie przedstawiłem, postacie też przedstawiłem pokrótce. Konstelacji nie pokazywałem, ale konstelacje to wszystkie moje pięciogwiazdkowe poza Keqing i Ganyu. Yy, mają C zero.
Constantly blowing my street cred right out the window. I don't give a fuck.
Jeszcze jakoś nie wishuję po konstelację, może kiedyś spróbuję.
Who cares? D C.
Czterogwiazdkowe tam Benecik, tak, tak, na szybko pokażę wam.
Every uh, city I those are the only four I know.
Traveler wszystko ma C sześć, tylko Dendro na C pięć.
Is that four or three? Freestyle Friday twenty-sixth, July twenty-third.
Po ikonkach widzicie kto ile ma.
Hope everyone's doing well. Black Paisley.
Mam nadzieję, że nie robię tego za szybko. I przepraszam za te kliki mojej myszki, ale jednak ten mikrofon, tak jak mówiłem w mojej recenzji tego mikrofonu, ee, no niestety wykrywa dźwięki za sobą. Co prawda i tak troszeczkę oddaliłem rękę, ale no bramka szumów nie mogła tego niestety mm, zablokować. No i to chyba tyle. Talenty mam na mniej więcej ósemkę, dziewiątkę. Dobra. To chyba tylko tyle chciałem powiedzieć. Tyle chciałem od was czasu zabrać. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie i w niedalekiej przyszłości razem ze znajomymi, z ekipą będę sobie nagrywać różne luźne odcinki. Nie będę z tego robić serii na kanale, bo po co, nie chcę mi się zakładać nowego konta. Chociaż u mnie będą głównie serie Zagrajmy w, tak jak na przykład Dark Souls, Hollow Knight. W niedalekiej przyszłości również planuję Gothica nagrać, gdyż jest to moja seria, ym, seria, mój pierwszy R P G dzieciństwa. I mam ogromny do niego sentyment i na pewno będę chciał go uhonorować na moim kanale. Yy, no i to, kurde, niedługo, nie, niepotrzebnie przedłużam ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, gdyż jesteśmy to w tej chwili winni. <laughs> I trzymajcie się, do następnego, do usłyszenia. Heja!